Możemy wyróżnić wiele różnych rodzajów suplementów: multiwitaminy, spalacze tłuszczu, przedtreningówki czy specjalne ekstrakty. Jednak zawsze powinniśmy sobie zadać pytanie tak naprawdę, czy to wszystko jest aby na pewno bezpieczne. Odpowiedź na to pytanie możemy już znaleźć w definicji samego suplementu. Krajowa Rada Suplementów i Odżywek podaje definicję suplementu jako produkt, który jest złożony z substancji odżywczych i stanowi uzupełnienie normalnej żywności. Jest to skoncentrowane źródło witamin, minerałów i innych substancji. Jak więc widzimy, suplementy odżywki z definicji są jedynie uzupełnieniem normalnej żywności. Co do zasady, wszystko to, co znajdziemy w suplementach, możemy też znaleźć w normalnej, naturalnej żywności, jaką kupimy w pobliskim sklepie. Z drugiej jednak strony jest to tak wysoko skoncentrowane źródło danego pojedynczego składnika, że może to w jakiś sposób wpłynąć na nasze zdrowie, na przykład ograniczyć absorpcję innych składników. Dla przykładu, zbyt duża suplementacja żelazem będzie ograniczać wchłanianie cynku i vice versa, zbyt dużo cynku w postaci suplementów może ograniczać absorpcję żelaza. No i pojawia się tutaj też problem taki, że jest to wysoko skoncentrowane źródło danego składnika, czyli tak naprawdę łatwo jest dosyć o przedawkowanie. W tym sensie, że nie ma dużej różnicy pomiędzy jedną czy dwoma pigułkami, w szczególności, że ludzie mają taką mentalność, że im więcej, tym lepiej. Według ustawodawstwa Unii Europejskiej suplementy diety nie mogą być traktowane jako leki. My często możemy je postrzegać jako leki z racji tego, że występują one w bardzo podobnej formie tabletek lub pastylek. Dodatkowo etykiety znajdujące się na suplementach mogą przedstawiać taką sytuację, że suplementy diety rzeczywiście działają jak leki, jednak tak naprawdę nigdy nie mogą one spełniać tych samych funkcji co środki lecznicze. Leki mają na celu przywrócenie równowagi zachwianej przez chorobę, natomiast suplementy diety jedynie uzupełniają naszą normalną żywność i mogą działać profilaktycznie i prozdrowotnie. Co do zasady, osoby zdrowe, które przyjmują suplementy diety zgodnie z zaleceniami, nie powinny obserwować żadnych skutków ubocznych. Jednak jeśli będziemy stosować suplementy diety w nieodpowiedni sposób, na przykład przedawkowywać, to rzeczywiście możemy zobaczyć jakieś skutki uboczne, które może nie będą zatrważające, aczkolwiek mogą przyczynić się do pogorszenia naszego zdrowia. Jednak osoby chore przed przyjęciem jakiegokolwiek suplementu zawsze powinny skontaktować się z lekarzem lub farmaceutą.